Zaczynamy! Wielkie granie, czekaliśmy na to te 70 kilka dni, a dziś ta historia.
Gracze z Kalisza mają problem, żeby minąć 1 na 1.
Ale Ribeiro znalazł sposób, wyszedł w górę, pokonany Sandro Mestrić, mamy remis.
No w zasadzie trzeci, tak, bardzo łatwa strata, błąd podania.
Ależ teraz fantastycznie to zagrali, jeszcze jaka obrona, piłka poszybowała pod dachem Kalisz Areny 18. serii gier.
Dobrze Portugalczyk w obronie wygarnął tą piłkę, to podanie do obrotowego.
A zaskoczył teraz Szperę i Mestricia.
I błyska.
Z pewnością może być odciążeniem dla Ribeiro. Jakub Ori ze środka. 3-2. Moryń aktywny z Poliką. Ribeiro! A nie radzą sobie na razie z Portugalczykiem obrońcy. Moryń. Ribeiro. Ribeiro raz jeszcze i raz jeszcze skutecznie Portugalczyk. Po raz czwarty w tym meczu. 4 gole tego zawodnika.
Reprezentantów Polski oczekuje się dosyć dużo.
Tego się oczekuje z pewnością, choć od Michała Skórskiego.
Dokładnie tak.
No i zobaczymy, czy 34-latek poradzi sobie z Kamilem Adamskim. Poradził sobie! Nie był to z pewnością najlepszy rzut. Łyżwa, Kamyszek trafia między nogami bramkarza Energi MKS Kalisz. Łyżwa, Szpera. Ależ teraz to zagrali Ostrowianie. No nie wiem, czy to było
A tu wydaje się, że Krzysiek Łyżwa czysto wygarnął.
bramka kontaktowa. Kamyszek, Szpera, zwód na zewnątrz, faulował Miłosz Bekisz z rzutu karnego Szczecina. Wyszedł z bramki, był blisko dobrej interwencji, jednak odbita od jego ręki grupa kibiców przyjechała do Kalisz Areny, by wspierać Ostrowię. Jeszcze szukają bramki i trafia Kamil Adamski.
Trochę defensywę. Kamyszek zdecydowanie wyżej. Teraz się cofnął.
Ale Ribeiro teraz posłał piłkę.
Wow! Szczególnie te ostatnie 15 minut. Ale na pewno ta pierwsza połowa nas nie rozczarowała. Myślę, że stała na bardzo wysokim poziomie. Fantastyczna teraz akcja na tej współpracy.
Rzut karny. Próbował Bartłomiej Tomczak. Jak będzie po przerwie? Marciniak czy Szczecina? Marciniak po raz czwarty. Znowu trzy bramki, więcej gości. Starcewicz z Doncowem. Gajek gra pasywna. Gajek Smolikał. Gajek mocno w środek bramki. Ale to był rzut, którego nie... Kamyszek do Adamskiego. Robert Kamyszek trafia! Jakim cudem? Po rzucie Roberta Kamyszka wpadła do bramki fazy zasadniczej. 23-24, za moment może być równo i jest równo. Wypychany przez Mateusza Kusa. Kamyszek rzuca, trafia! W dół bramki Hrdliczki. Co zaproponują goście? Jak podejdą do tego gospodarze? Trafia Robert Kamyszek. No i czy to jest gol, który zamyka ten mecz? Jeszcze Rafał Kuptel daje szansę sobie. Gra i szuka 25. bramki Ribeiro do Molskiego. Trafia! Skrzydłowy gospodarzy jest 25-20. Wybroniony ten rzut przez Hrdliczkę, ale piłka już nie wróci. Nie wróci w ręce Energi MKS-u Kalisz. Ostrovia tu wygrywa. Hasło Kalisza, dopisz swoją historię.